Dzień dobry widzowie na nowym filmie z serii od y, poradników ogólnie, jak zrobić coś na Aternos. Dzisiaj będziemy robić kity. Przed tym zróbcie suba i zostawcie suba i lajka i, wbij, y, i wbijcie na, na ten, na Discorda. No i zaczynamy. Dzisiaj będziemy robić kity i, i zaczniemy od ten. I tutaj sobie wejdziemy w pluginy. Jeśli już tutaj wybierzecie sobie, no już po prostu wybierzcie sobie tutaj Paper Bucket i dalej wersję. No i teraz i pokażę wam się zakładka plugins. I teraz po, potrzebujecie tutaj wpisać, wpiszcie tutaj Player Kits. Player Kits dwa. Tutaj mam adblockera, więc może to chwilę potrwać w tym filmie. Tutaj, tutaj będzie wyświetlać prawie wszystkie wersje. Nie no, wszystkie wersje. Od jeden osiem dziewięć do jeden dwadzieścia jeden kropka siedem. To jest trochę crazy. Dobra, to pobieracie najlep-, naj, naj ten, naj, no po prostu najnowszą wersję. Tutaj. I włączacie serwer. Jak już włączę serwer, to do, to do was wrócę. A więc jak już się serwer włączył, yy, wbijamy na niego i zobaczymy, czy się wgrał nasz plugin. Tutaj Player Kit, Kits dwa i tutaj macie Player Kits. Kits, zróbcie sobie ukośnik create. I na przykład ja sobie stworzę kita gracza i sobie wezmę łopatę sobie wezmę do kita gracza. Kit gracz. Oj, to, to było na serwerze. Ukośnik player key player kit create gracz. No i zobaczcie, ukośnik kit. Macie tutaj już, tylko to tutaj macie jeszcze, ale to trzeba usunąć. To trzeba usunąć, ja już tu wam. Ukośnik player kits delete iron.
Iron, diamond oraz food. No i macie kit. No i zobaczcie. Ple, kit, edit, gracz. I sobie na przykład, jeśli tutaj możecie sobie ustawić, możecie sobie tutaj ustawić y, cooldown w sekundach. Ja sobie na przykład tutaj ustawię jeden. To jedną sekundę będziesz mógł tutaj ten. A teraz tutaj, jak klikniesz sobie, to możesz sobie po prostu przenieść. Jak tutaj klikniesz, klikniesz taki dispenser, hop, klikasz i ja sobie na przykład tutaj klikam. Jak widzicie, to, to tutaj jest. I od razu, jak macie na przykład e, ten, jakiś, jakiegoś seta w tym, y, w, w kicie, to po prostu automatycznie ci się założy, jeśli klikniesz na yes. A tutaj jeśli chcecie permisję, żeby na przykład jakiś gracz nie mógł tego odebrać, to tutaj macie, tutaj o, macie taki, taki na samym dole, yy, taki player kit kropka kit kropka gracz. Ja sobie na przykład tego nie włączę, żeby, żeby gracze to, to mogli odebrać. A jeśli chcecie, żeby to było raz, że to było na jeden raz, żeby raz ludzie będą mogli to odebrać, to sobie dajecie na yes. Oj, zlagowałem Minecrafta. Oj, yy, zaraz wracam po małej przerwie. No i tutaj jak to klikniesz, to po prostu będziesz mógł to odebrać raz. Ja to zaprezentuję. A jednak? A nie, to jest od czegoś innego po prostu. E, sobie ten nie zauważyłem. A tutaj możecie sobie dźwięk ustawić. To jest, to jest akurat ten. E, jeśli chcecie jakiś item, mm, zobaczcie. E, tutaj chyba macie gdzieś, o, tutaj możecie sobie y, ustawić y, kit. Zobaczcie, ja sobie na przykład tutaj zmienię na, na mm, kowadło sobie wezmę. Czy lepiej to używać przez inny plugin, ale do tego będziecie mieć też poradnik. Kit gracz.
Edit gracz. I tutaj będziecie mogli sobie to zmienić. I jak sobie zrobicie ukośnik kit, a jednak? A, bo ja tego nie zapisałem. Okej. Okay. To weźmiemy sobie tutaj, też to zrobimy. Y, kit gracz. No i dobra, tutaj zrobimy sobie tak. Muszę sobie to zapisać. Pamiętajcie, żeby to sobie zapisać. Ja sobie daję kit i macie tutaj napisany kit gracz. Sobie co to łopaty, łopaty sobie odbieram. A jeśli chcecie jeszcze sobie zrobić więcej opcji, to możecie sobie tutaj y, zrobić po prostu jakieś inne rzeczy. Tutaj możecie sobie zedytować. Albo tutaj jeszcze jakieś dźwięki, ale to już chyba mówiłem. Y, ja tego nie ustawiam nigdy. Y, set error. Y, jeśli nie będziecie... Jeśli... Przepraszam za chwilą przerwę, ale ten, ten, musiałem coś zrobić. No to tutaj możecie sobie ustawić za na przykład ile hajsiku, ale tu musi, musicie mieć plugin Vault. Tego jeszcze wam nie mówiłem. Yy, kurde. Chwilę wylak. Dobra, już. Yy, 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 to jest chyba najlepsze, jeśli chodzi o ustawienie. Jeśli chcecie sobie na przykład dodać do tego permisję, na przykład player kit create V I P-a sobie stworzymy. Weźmiemy se nederytowe miecze. Edit V I P. No i tutaj sobie włączymy permisję. No i teraz wejdzie LagPerms, czyli ten plugin LagPerms i ukośnik L P group V I P permission set playerkits kropka kit kropka V I P. Ja mam V I P-a, czyli ogólnie ja sobie tutaj dam D O P-a sigmabambiczek. No i zobaczcie, wpiszę sobie ukośnik kit. Tutaj mamy ogólnie permisję. I teraz nie mogę. Nie mogę po prostu. Teraz muszę sobie dać ten O P A, operatora inaczej.
Mam tutaj lekkie lagi, więc mam kit i jak nie mam permisji, to nie mogę tego ogólnie odebrać. Jeśli chcecie, to możecie, tutaj macie coś innego, na przykład możecie to sobie wsadzić gdzieś tutaj, no widzicie. Ale ten, to już jest chyba wszystko z tego pluginu, a więc to jest chyba już na tyle z tego poradniku. Yy, no i papa, pa, moi widzowie.